Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj temat niekonwencjonalne myślenie jako konieczność dla otwarcia nowych dróg rozwoju. Chcę Wam dzisiaj troszeczkę powiedzieć o tym, jak niekonwencjonalne myślenie i otwartość na inne pomysły, nowe podejścia, na zmianę tego, co wcześniej było, na modyfikację myślenia, na wykreowanie nowej zupełnie koncepcji jest wciąż aktualnie ważna i bardzo istotna z punktu widzenia naszego rozwoju, naszych możliwości funkcjonowania w rzeczywistości. Dlatego, że rzeczywistość jest zbiorem bardzo wielu czynników i zmienia się dynamicznie i aby w niej móc równie dynamicznie, a nawet jeszcze aktywniej, proaktywnie działać, czyli rzeczywistość się zmienia, ale my jeszcze mamy większe możliwości zmiany indywidualnie, żeby tak było, musimy mieć właśnie tą zdolność i bycie, bycia otwartym na nowe sposoby myślenia, na zmianę myślenia dotychczasowego, na modyfikację tego, co było, na wykreowanie, wymyślenie zupełnie czegoś nowego. I takie to oczywiste, prawda? Każdy powie, no jasne, pewnie, że tak. Tylko z jakiegoś powodu bardzo często łapiemy się na tym, że odtwarzamy zakodowane nam wcześniej myśli, wzorce, przekonania, dogmaty, nawet będąc rzekomo, podobno osobami, które interesują się tematami alternatywnymi, są, nie są religijne, tylko są właśnie pozareligijnie, interesują się duchowością, rozwojem osobistym, nadświadomością, postrzeganiem pozazmysłowym, różnymi rzeczami, magią i tak dalej. Nawet takie osoby, jak tak obserwuję, to często okazuje się, że traktują te tematy, jak działają czakry, jak działają jakieś tam inne rzeczy, aura i tak dalej, i tak dalej, traktują te rzeczy strasznie dogmatycznie. Na zasadzie raz coś przeczytały lub zobaczyły. Nawet dajmy, dajmy taką możliwość, że ktoś po prostu postrzega jak, jakąś rzecz w określony sposób, ale, ale mają bardzo sztywną interpretację tego, co uważają i nie są zdolne zaakceptować jakiegokolwiek innego spojrzenia na te rzeczy. To jest bardzo, bardzo szkodliwe i niestety, o ile obserwowałem dużą otwartość umysłu i eksplorację i chęć poznawania i różnego rodzaju nowe idee pojawiające się, powiedzmy dwie dekady temu, To teraz jest dużo więcej traktowania tych tematów tak, jak typowo religijny człowiek, typowo, nawet nie, skrajnie religijny człowiek dogmatycznie traktuje swoją religię. Czyli New Age stał się w pewnym sensie nową religią dla niektórych i religią traktowaną na zasadzie mam takie i takie przekonania, świat jest taki i taki, nie zamierzam tego zmieniać, nie zamierzam być otwartym na, to, na cokolwiek innego, nie zamierzam weryfikować tego, co, w co wierzę, nie, nie zamierzam się rozwijać tak naprawdę, tylko kontynuować, umacniać się w swoich przekonaniach. To jest bardzo niebezpieczne zjawisko, słuchajcie. To jest zjawisko też bardzo ograne. To jest zjawisko typowego religijnego fanatyzmu, coś, co powinniśmy zostawić już w przeszłości, w, najlepiej to w średniowieczu, ale przynajmniej w wieku powiedzmy dwudziestym, teraz jest wiek dwudziesty pierwszy, powinniśmy działać inaczej, powinniśmy być otwarci na nowe idee i zawsze, ciągle, każdego dnia zastanawiać się, czy to, co wiemy, to, co myślimy, czy można spojrzeć na to inaczej, w taki sposób, który wniesie konstruktywną, pozytywną wartość do tego i pozwoli nam zmienić jakąś część rzeczywistości na lepsze. To jest bardzo ważne. Czy możemy zmienić nasz pogląd, postrzeganie w taki sposób, żeby zmienić część rzeczywistości na lepsze. I tu nie chodzi o zanegowanie ważnych informacji, które zostały wcześniej odkryte i, i one są dostępne, bo nie chodzi o tworzenie nowych rzeczy w oderwaniu, w takiej fikcyjnej bańce, że nagle sobie wymyślimy zupełnie nową koncepcję rzeczywistości, bo tak nam pasuje i ta koncepcja rzeczywistości nie będzie w żaden sposób poparta i nie będzie w żaden sposób się sprawdzać jako realna rzecz, tylko będzie wyłącznie w naszej głowie. To jest jakby nie, nie, nie ma sensu te, tego robić w zasadzie, chyba że dla jakiejś chwilowej rozrywki takiej intelektualnej. Ale jeżeli chcemy realnie, żeby świat się zmieniał na lepsze, także nasza materialna rzeczywistość, także nasze materialne życie, to musimy być zdolni do dokonywania stale nowych modyfikacji w swoim rozumieniu i postrzeganiu i także w technikach i wiedzy, którą wcześniej zdobyliśmy, w taki sposób, żeby dostosować ją do nowych standardów. To widać zwłaszcza w różnych kwestiach takich wiedzy, powiedzmy, ezoteryczno-magicznej i tak dalej, w różnych praktykach, gdzie jest powszechny zachwyt różnymi starymi, starożytnymi wręcz technikami, praktykami. Część z nich jest, owszem, fajna i ciekawa i w ogóle, tylko jakby zapomina się o tym, że od tego czasu czas, świat się trochę zmienił i może warto się zastanowić, jak możemy lepiej przystosować te rzeczy i czy one naprawdę są adekwatne do obecnego czasu i energii i, i rzeczywistości. Czy może teraz powinniśmy, wiedząc o tych rzeczach, dobrze się o nich dowiedzieć, rozumieć i tak dalej, wziąć i zrobić dzięki tej wiedzy coś inaczej, uwzględniając ten wcześniejszy dorobek, ale inaczej, w świadomy sposób inaczej, w świadomy sposób wybierając jakąś alternatywną, bardziej adekwatną do dzisiejszej rzeczywistości wersję. Prawda? To jest bardzo ważne, żebyśmy nie obracali się wśród praktyk medytacja, O B E, świadome śnienie, jakiekolwiek inne rzeczy związane z radiestezją, techniki dywinacyjne, czyli różnego rodzaju wglądowe i tak dalej, i tak dalej, żebyśmy się nie obracali w tym, jak w zestawie praktyk religijnych, które się klepie, bo inni klepali tak i ktoś nam powiedział, że jest tylko tak i już nic nie weryfikujemy, nic się nie zastanawiamy i jak ktoś nam powie w ogóle jakąś inną myśl na ten temat, to pół, zaraz eksplozja i wielkie święte oburzenie, bo ktoś przeczytał w książce, którą wydano, nie wiem, w latach powiedzmy osiemdziesiątych, że jest tak i tak i teraz ta książka jest jak Biblia i po prostu jakakolwiek modyfikacja albo inne podejście już nie ma racji bytu, bo ktoś przeczytał raz w książce, którą kiedyś coś ktoś napisał. Świat jest dynamiczny, świat się zmienia i są różne czynniki, które należy uwzględnić. Wiemy też coraz więcej o swoim umyśle, to jest super sprawa. I o rzeczywistości, która nas otacza. Wiemy coraz więcej, przede wszystkim mówię tu o osobach, które się tym interesują i aktywnie eksplorują i wiedzą coraz więcej. Kiedyś myśleliśmy, że rzeczywistość, że czas i rzeczywistość jest linearna, potem doszliśmy do, do tego, że czas prawdopodobnie taki linearny nie jest, ale myśleliśmy, że rzeczywistość jest w pewnym sensie jedna, przynajmniej ta materialna. Teraz wiemy, że są, są rzeczywistości alternatywne i to zmienia postać rzeczy, że możemy się przestrajać między tymi różnymi alternatywnymi rzeczywistościami. To zmienia naprawdę dużo w kwestii też, jakie techniki będą najbardziej skuteczne. Dzisiaj są inne techniki, które są bardziej ergonomiczne, wygodnie, wygodne i skuteczne I nie, nie musimy się posługiwać niektórymi starymi metodami, które są jak ciosanie kamienia o kamień. To, to jest taki dosłownie taki kamień łupany pracy duchowej w niektórych kwestiach i pracy energetycznej. Możemy zrobić coś zgrabniej, możemy coś zrobić inaczej i mamy do tego prawo i co więcej powinniśmy aktywnie szukać i sami też, jak czytamy o czymś, słuchamy, to się zastanowić, czy mogę to, czy jak to wykonam tak, jak przeczytałem, usłyszałem, czy to jest, czy to mi wystarczy? Może wystarczy, prawda? Oczywiście, to róbmy, róbmy tak i jak najbardziej może wystarczać, ale bądźmy też otwarci na to, że a może mamy, może możemy wnieść coś do tego, co będzie miało sens, nie po to tylko, żeby coś modyfikować, bo, bo możemy zmodyfikować i e, robimy to na siłę. E, Nie ma co, nie wiem, okrągłego koła nagle uczynić sześcio, sześciokątem, bo to jest oryginalne i ludzie nie używają sześciokątnych kół, to zróbmy sześciokątne. No, sama modyfikacja, żeby coś zniekształcić i sprawić, że, ono, że to coś będzie już nie takie e, e, działające dobrze, to nie ma sensu. Ale jeżeli mamy taką myśl, która może to wzbogacić, to nie bójmy się jej użyć. Jeżeli mamy taką myśl, która może coś rozszerzyć, to nie bójmy się ją, ją wypowiedzieć i podzielić się nią z innymi. To jest bardzo ważne i zachowanie też, jeżeli przeczytaliśmy, jeżeli jesteście takimi osobami, których jest dzisiaj całkiem sporo, no, które się od dawna interesują tymi tematami, to nie popadajcie w taki dogmatyzm, jak niektórzy popadają na zasadzie, że kiedyś ktoś, kiedyś przyswoiliście pewną wiedzę i teraz już tylko potwierdzenia tej wiedzy was interesują. Macie oczywiście do, do tego prawo, natomiast bym proponował raczej, że zastanowić się, jak ta wiedza, którą kiedyś przyswoiłem, jak może być zastosowana do sytuacji obecnej, ewentualnie jak może być zmodyfikowana i wzbogacona do poziomu, który będzie lepiej pasował do, do dzisiaj. Bo świat się zmienia i trzeba również dopasowywać nasze sposoby działania, techniki i różne takie rzeczy. Warto to robić i dzięki temu następuje postęp. Dzięki temu zamiast na kwadratowych kołach na przykład mamy koła okrągłe, bo są jednak wygodniejsze niż kwadratowe i tak dalej, i tak dalej. Gdybyśmy jako ludzkość nie byli otwarci na nowe idee, to byśmy siedzieli w jaskiniach, ciosali kamienie nadal i byśmy po prostu taki żywot wiedli. I część istot na tej planecie nadal wiedzie taki żywot, bo taki wybrało. To jest wybór. Możemy taki wybierać i możemy tak żyć i niektórzy tak żyją do dzisiaj. Natomiast możemy sięgać gwiazd, możemy też z drugiej strony sięgać dowolnie, daleko, patrzeć za horyzont, czerpać z wszechświata, do którego mamy dostęp i pamiętać o tym, że ten wszechświat jest ogromnym, otwartym miejscem, które zawiera niepojęcie więcej, niż nam się może w najśmielszych oczekiwaniach wydawać, bo nasz mózg i nasz umysł jest po prostu jest ograniczoną pewną przestrzenią tutaj na Ziemi i jest, wiemy po prostu, że jest dużo więcej, w związku z czym śmiało, jak tylko nam przyjdzie coś konstruktywnego do głowy, dzielmy się tym, wnośmy to, ufajmy swojej własnej, zaufajcie swojej własnej kreatywności i swojej własnej inwencji. To jest bardzo, bardzo ważne i wartościowe. I rozmawiajmy o tym, dzielmy się, dzielcie się swoimi technikami, napiszcie tutaj, jakie techniki stosujecie, jak medytujecie, jak robicie różne rzeczy. Opiszcie to, rozmawiajmy, wzbogacajmy całą sytuację. Zapraszam też na, na grupę w Centrum Rozwoju, która jest na Facebooku. Link do niej znajduje się również na stronie w centrum rozwoju kropka p l i tam również zapraszam do miłej społeczności, która się tam kształtuje stopniowo, ale za jakiś czas będą tam na pewno bardzo ciekawe rozmowy. I cóż, to tyle na dzisiaj. Króciutko, króciutko, nie króciutko, ale króciutko i łapka w górę pod filmem, zachęta do tego, żeby kolejne materiały, komentarz chociażby dla statystyk, żeby YouTube lepiej promował i proponował te filmy innym osobom i w ten sposób możemy przyczynić się, możecie się przyczynić do tego, że inni też również będą zainspirowani i trafią na te, myślę, wartościowe materiały. I pamiętajcie, w centrum rozwoju kropka p l strona, której macie tutaj u góry adres i link zawsze też poniżej jest. Tam jest skarbnica prawdziwej wiedzy i bardzo przydatnych też technik różnego rodzaju. Zapraszam serdecznie, a tymczasem do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.